Ooh, keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym, moi drodzy, vlogu. Dzisiaj, kochani, mamy piątek, weekend się będzie zaczynał. Jest jeszcze rano, bo jest przed godziną 9. Ja właśnie dopiero zjadłam śniadanko, pusty talerzyk został i zaraz go muszę umyć. Robię zaraz obiad, Damiana zaprowadziłam do szkoły. No i tak stwierdziłam, kochani, że odezwę się może do Was. Zacznę dzisiaj, kochani, tego vloga. Także, kochani, zapraszam Was serdecznie na nowego vloga. Ja się, kochani, zaraz zabieram za robienie właśnie, tak jak mówiłam, obiadu. Robię sobie jeszcze cappuccino. Mam w planach zrobić dzisiaj ciasto. Nie mam jeszcze wszystkich składników. Potem jadę do sklepu, bo muszę kupić tylko śmietanę tą 30% łaciatą, no i śmietanowiksy. Także będzie ciasto na tych kocich języczkach, tych ciastkach, na to masa budyniowa i dżem z czarnej porzeczki. Na wierzch znowu te kocie języczki, potem bita śmietana, posypać czekoladą i myślę, że chyba takie ciasto dzisiaj zrobię. Mam nadzieję, że to zrobię dzisiaj, a jak nie, to ewentualnie ostatecznie jutro. Ale chciałabym to zrobić dzisiaj. Potem jeszcze muszę jechać po chleb, Kamilę odebrać ze szkoły. Także widzicie, piątek. No, dobra, lecimy, kochani, z tym piątkiem. A u nas, moi drodzy, jeszcze choinka oczywiście, że jest, jeszcze się świeci. Właśnie teraz ją sobie tutaj zapaliłam, bo dlatego, że powiem Wam, tak ciemno jakoś w tym pokoju. W ogóle dzisiaj taki pochmurny, ponury dzień. W nocy tak strasznie, powiem Wam, lało, grad jakiś leciał, wichura jakaś była. Także no, było okropnie, więc no, taka pogoda niefajna. No i taki dzień ciemny, bo jak z Damianem wychodziłam przed 8 do szkoły, no to powiem Wam szczerze mówiąc, było praktycznie, można powiedzieć, ciemno. Tak więc, kochani, choineczka u nas jeszcze sobie stoi. No i sobie jeszcze, moi drodzy, postoi na pewno jeszcze jakiś czas.
A ja wzięłam się właśnie, moi drodzy, za sprzątanie. Już sobie tutaj wytarłam kurze na stole, wyczepałam właśnie ten piękny bieżnik, wymyłam to wszystko, co jest tutaj właśnie na tej paterce takiej szklanej. Jeszcze ten stroik tutaj, moi drodzy, mam. Jeszcze też będzie, dokąd będzie choinka. No nie powiem Wam, ale nie będę tego ukrywać, ale już bym wolała tutaj jakiś piękny bukiet kwiatów, może świeżych kwiatów, albo jakiś sztuczny w ładnym wazonie. No nie wiem, coś takiego, bo już trochę czas, już mi się to trochę znudziło. No ale powiem Wam, że jest piękny ten stroik, ładnie wygląda, więc jeszcze tutaj jest, tak samo jak i choinka. To sobie właśnie pościągałam właśnie te świeczniki tutaj właśnie z tego parapetu. Muszę pościerać kurz, no i oczywiście upiąć sobie tą firanę. A tak w ogóle powiem Wam, że troszeczkę delikatnie zaczął pruszyć właśnie śnieg. Także więc troszeczkę sypie. A zobaczcie, jakiego tutaj mam pana. Właśnie tutaj mój komputer położyłam. Klawiatura, jak Damian gra, do laptopa podpięta. No a tutaj sobie siedzi Towiczek, także pomaga mi w spaniu raczej. No, także kochani, ja się zabieram za wycieranie. Moje chusteczki mokre i wycieramy, kochani, parapet. Zobaczcie, kochani, był właśnie kurier teraz. Mam paczuszkę z Sinsaya. Później, kochani, Wam pokażę, co zamówiłam. Jednak, moi drodzy, pokażę Wam teraz, co zamówiłam z tego Sinsaya. Właśnie otworzyłam, bo jednak stwierdziłam, że muszę zobaczyć, czy jest to, co chciałam. No i kochani, jest i już Wam tutaj, kochani, pokazuję. A mianowicie, moi drodzy, tadam! Zobaczcie, co ja tutaj mam. Co ja tutaj mam, kochani. Dwie podusie, moi drodzy, zamówiłam. Pokazały się takie, kochani, poduszki właśnie na Sinsayu i mówię, biorę od razu. Potrzebuję właśnie takie podłużne. Bardzo mi się spodobały właśnie z tym autkiem. Tutaj też mam właśnie te zimowe. No i stwierdziłam, że ja muszę kupić dwie takie podusie. One będą mi tutaj ładnie pasowały, jak później tamtych nie będzie. Więc zobaczcie, są takie milusie. One są z takiego baranka zrobione i ten kolor naprawdę przepiękny. Zamówiłam, moi drodzy, dwie sztuki. Zaraz tutaj utnę te metki. Dam je tutaj jak na razie. A później jak będziemy chować choinki, wszystko to też schowię, a zostaną właśnie te. No powiem Wam, że super, naprawdę, jakie piękne, bardzo ładnie wyglądają.
No i zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Dałam je właśnie tutaj sobie właśnie na łóżko przed tymi świątecznymi zogówkami. No i powiem Wam, jak to wygląda. Jak to rzeczywiście na żywo, kolorystycznie fajnie wygląda. No powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda na tym łóżku. Szczególnie właśnie jeszcze na tej, powiem Wam, narzucie tej właśnie jasnej. No wygląda to, powiem Wam, przepięknie. Mam jeszcze z tego właśnie takie same poszewki, tylko muszę kupić wzdłuż takie podłużne właśnie zogówki, bo właśnie poszewki mam na takie zogówki i dlatego takie podłużne zamówiłam z tymi samochodami, bo muszę dokupić sobie właśnie na takie, jak mam tutaj tą narzutę, zogówki na te poszewki. No i powiem Wam, że też to będzie ładnie wyglądać. No ale teraz powiem Wam, jak to fajnie wygląda. No powiem Wam, że nawet tak świątecznie i te samochody z tymi serduszkami, one są takie typowo chyba jakby walentynkowe, ale jak to wygląda, no jestem pod wrażeniem, mi się podoba naprawdę, przepięknie to, kochani, wygląda, przepięknie.
Kan inte ta tillbaka någonting av det jag sagt. Men om du låter mig förklara har vi i alla fall försökt ge dig en.
Ja pierniczę, powiem Wam, ale zamieć, tak strasznie sypie, makabra. Zobaczcie, jak droga wygląda. Katastrofa po prostu, cała jest zasypana, tak pruszy. No naprawdę trzeba powoli jechać. Jadę właśnie teraz po Kamilę, po chleb odebrać. No masakra. Tak, moi drodzy, kurzy. No tutaj już troszkę mniej, ale u nas to tak sypie, że nic nie było widać.
Balancing on a weary line, too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. But how long can I keep up the pace? To fool myself, I don't need grace. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go.
Why it's so hard to let go. I know I'll meet you down the line. You'll ask why I wasted my time. And I'll say I didn't know better, but the truth is I was weak and scattered, afraid of the blame. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. And I will not keep up the pace. To fool myself, I don't need grace. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard. Will you be there to catch my fall?
My dopiero, kochani, dotarli do domu. Jest godzina 14. Za oknem dalej sypie, niesamowita zamieć. A ja teraz grzeję właśnie obiad, jestem mega głodna. Ciasto będę robić, tak jak mówiłam Wam, jednak zrobię to dzisiaj. Budyń już sobie wcześniej ugotowałam, zanim szłam po Damiana do szkoły. Mam ugotowany, już prawie wystygnął, więc zjemy obiad i będę brała się za robienie ciasta. A byłam jeszcze w Dealzie, byłam w Pepco. W Pepco, moi drodzy, walentynki. Walentynki chyba już wszędzie się pokazują właśnie w tych sklepach, więc to, co było w Pepco, to Wam pokazałam temat walentynek. A w Dealzie też byłam, kupiłam sobie cappuccino, w Rossmannie też małe zakupy, więc później Wam pokażę. No i tutaj, moi drodzy, pokażę Wam te zakupy. Zakupy, moi drodzy, z Dealza to kupiłam właśnie tą mokatę hot czekoladę słony karmel. Już kiedyś miałam, naprawdę jest bardzo dobre. To są takie pojedynczo pakowane właśnie te takie czekolady właśnie słony karmel. No i wzięłam taki nowy właśnie, jeszcze tego nie miałam, bo kupowałam inne. Pomoc domowa, kamień i rdza, środek czyszczący. On jest tą czarną tutaj właśnie takim spryskiwaczem, a ja kupowałam te, które były całe białe i naprawdę były fajne. Ten jest chyba jakiś nowy właśnie z tym czarnym, więc go wzięłam. No i takie, moi drodzy, zakupy z Rossmanna, czyli jak zwykle żel z Isany pod prysznic jeden, drugi, no i pasta do zębów. No i tyle zakupów. Oczywiście chleb już schowałam. No i zobaczcie, jak jest właśnie tutaj na polu.
Zobaczcie, jak kurzy śniegiem. Dobra, teraz smażymy, moi drodzy, naleśniki. No i oczywiście to ciasto później będę robić, ale najpierw właśnie naleśniki, bo nas wzięła ochota właśnie na naleśniki. Mamy dżem, powidła i będą z tym właśnie naleśniki. Już mam ochotę, smażymy już trzeciego, trzeci jest. Usmażymy i będziemy jeść. I tak, ja się teraz zabieram za robienie ciasta. Masę właśnie zrobiłam. Tu mam przyszykowane cappuccino. Właśnie o połowę odlałam sobie na talerzyk, bo dlatego, że będę moczyć właśnie te biszkopty, te bonitki w cappuccinie, no i będę je wykładać na blaszkę, no i potem będę je zalewać właśnie tą masą, która jest tutaj i na masę potem będę wykładać dżem z czarnej porzeczki. I tak to wygląda, zobaczcie, prawie gotowe. Są tam te ciastka, kocie języczki, te bonitki, biszkopty namączone w cappuccinie. Na to jest dana masa budyniowa. Na masę budyniową dałam czarną porzeczkę. Przykryłam teraz tą czarną porzeczkę tymi ciastkami maślanymi herbatnikami, bo brakło mi już tych kocich języczków, więc będą takie. No i co, na wierzch muszę zrobić teraz bitą śmietanę i posypać ją czekoladą. Tylko nie mam, nie kupiłam bitej śmietany. Pojadę później właśnie do Biedronki, to zrobię to dopiero później. Bo jak wiecie, ciasto i tak będzie dopiero jutro dobre, bo one jest najlepiej dziś, na jutro musi się przegryźć po prostu. No i dopiero będzie jutro. Dziś na jutro najlepiej takie właśnie ciasto zrobić, a bitą śmietanę dopiero sobie zrobię później wieczorem, jak przyjadę. No i co, wkładamy to teraz do lodówki i będzie w lodówce, a później, tak jak mówię, zrobię bitą śmietanę i posypiemy tartą czekoladą na wierzchu.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side.
Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is.
Ciasto, moi drodzy, można powiedzieć, że jest zrobione, jeszcze nie do końca skończone, ale to zrobię dopiero później. Później pojadę właśnie do Biedronki. Muszę dokupić właśnie tą śmietanę i zrobić na wierzch bitą śmietanę i posypiemy czekoladą i tak będzie. Teraz właśnie przyszłam tutaj, kochani, będę kończyć powoli tego vloga. Przyszłam Wam jeszcze pokazać właśnie ostatnio z Kamilą robiliśmy zamówienie z Evelina, moi drodzy, z Evelina, tak. Ja sobie zamówiłam trzy rzeczy, a mianowicie, moi drodzy, konturówka do ust, konturówka. No i do tego jeszcze, moi drodzy, w gratisie była kredka do oczu. Była w różnych, powiem Wam, kolorach. Chciałam czarną, ale niestety czarne już się wszystkie wysprzedały. Była konturówka plus jedna kredka gratis, czyli płaciliście za samą konturówkę, kredkę do oczu dostawaliście gratis. No i jak nie było czarnego koloru, to ja sobie wybrałam właśnie ten piękny kolor nudziakowy. To są w ogóle kredki żelowe. Ta tutaj konturówka to jest właśnie żelowa i naprawdę powiem Wam, bardzo ładnie wygląda. Ja ją mam dzisiaj na ustach obrysowany tylko kontur ust. No i do tego mam właśnie tą pomadeczkę, ten balsam, bardziej bym powiedziała, do ust. On się utlenia właśnie na taki kolor delikatny, różowy, jak widzicie, teraz mam na ustach. No i powiem Wam, że świetnie naprawdę do tego wygląda ta konturówka. To jest żelowa konturówka numerek 05 z Evelina. No i powiem Wam, ja wczoraj sobie pomalowałam, na przykład wypełniłam całe usta. Zrobiłam sobie po prostu kolor ust właśnie tą konturówką. Kontur ust zrobiłam, no i wypełniłam usta potem tą konturówką i naprawdę powiem Wam, też bardzo pięknie to wygląda. Także moi drodzy, taka piękna, ładna konturówka do ust. Może Wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Kolorek, czyli coś takiego. No powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda. I tą też używałam, też bardzo ładnie wygląda. Zobaczcie, taki kolorek, to rysujecie po prostu linię wodną i bardzo ładnie wygląda. Jedna i druga jest bardzo ładna. Konturówka, no i kredka do oka na linię wodną w takim delikatnym, beżowym, nudziakowym kolorze. Bardzo ładnie wygląda. No i najważniejsze co, one są tak delikatne, jak czy usta rysujecie, czy tą linię wodną wokół. No one po prostu jak masełko się prowadzą, naprawdę wiecie, niektóre kredki to są takie tępe, te konturówki tak samo, a te to są naprawdę świetne, żelowe właśnie, naprawdę bardzo fajnie się nimi maluje i oczywiście bardzo ładnie wyglądają. No i ta kredka na tą linię wodną, to powiem Wam, że naprawdę długo mi się trzyma. Mam z jakiejś innej firmy, chyba z Pierene, chyba to takie, wiecie, w drogerii kupowałam. Ona się tak nie trzyma jak ta. Tą jak się pomalowałam, to cały dzień wczoraj wytrzymała, także naprawdę polecam. No i ta właśnie kredka do ust też, to powiem Wam, tak samo konturówka trzyma się, naprawdę. Dzisiaj widzicie, jadłam, piłam, obiad zjadłam, naleśniki, no i konturówka, powiem Wam, trzyma się w ogóle, nie schodzi z ust i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tak jak mówię, ja ją dzisiaj sobie użyłam właśnie tą konturówkę do tego właśnie tutaj masełka właśnie do ust, który daje delikatny kolorek i powiem Wam, że ona naprawdę do tego pasuje. No i ostatnia rzecz, jaką zamówiłam, no to jak robię zamówienie, to nie może w zamówieniu, kochani, braknąć oczywiście tuszu, moi drodzy, do rzęs. Tusz do rzęs to jest podstawa, tak więc co robię zamówienie, a ino jest na promocji, to ja zawsze kupuję ten tusz do rzęs, bo akurat teraz też był na promocji. Także zaglądajcie na stronę Evelina, bo naprawdę mają duże promocje i naprawdę się opłaca. Zamówienie Wam naprawdę szybko przychodzi, do 2 dni i macie kosmetyki u siebie w domu. Także moi drodzy, takie małe zamówienie. Kamila jeszcze parę rzeczy sobie tam dla siebie zamówiła. No a ja zamówiłam właśnie te 3 rzeczy. Naprawdę tusz, rewelacja i konturówki i kredka tak samo. Także kochani, polecam, jak lubicie i no właśnie Eveline, macie kosmetyki, to naprawdę warto. Kochani, ja już będę właśnie się z Wami żegnać. Jeszcze Wam pokazałam właśnie to zamówienie, co kupiłam z tego Evelina. No i uciekam. Później, tak jak mówiłam, jadę do tej Biedronki. Trzeba zrobić jakieś, moi drodzy, zakupy. No i dokończyć oczywiście, moi drodzy, ciasto, żeby było na jutro gotowe. Do kawki, czy tam do herbatki można, czy do cappuccina zjeść. Także moi drodzy, ja uciekam, a tak w ogóle właśnie jeszcze zobaczcie tam w tyle, jak te zogówki wyglądają. No naprawdę powiem Wam, że fantastycznie, naprawdę przepiękne. Jeżeli się komuś podoba, to naprawdę wchodźcie na stronę Sinsaya i zamawiajcie, bo pewnie też one szybko znikną. Także kochani, ja Wam dziękuję ślicznie za dzisiaj. Uciekam, kończę już tego vloga, żeby też nie był za długi. Tam mieliście tak samo nagrane, co mają w Pepco, jakieś nowości. Oczywiście teraz ta kolekcja, wszystko rzeczy walentynkowe, także sobie przejrzyjcie. Za wiele u nas w tym Pepco nie było tych rzeczy walentynkowych, może w innych Pepkach, może u Was Pepco jest większy ten asortyment, może tutaj też więcej przywiozą. Jeszcze jest po prostu czas, jak coś będzie nowego, to na pewno Wam, moi drodzy, pokażę. A ja już, kochani, kończę tego vloga. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego i oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem. Jak Wam się podobało, to zostawcie kciuczka w górę. Oczywiście nader pamiętajcie o subskrypcji kanału i oczywiście zostawcie, tak jak mówiłam, ślad po sobie pod filmem, że byliście, że oglądaliście. Będzie mi, kochani, bardzo miło. No i co, życzę Wam, kochani, miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie. Buziaczki i do kolejnego vloga. Pa, pa!